Starsza pani podbija świat, angielski dla seniorów, part two hundred. Mówiliśmy już sobie wiele razy, że język nie jest logiczny, więc jak jest dwie setki, to nie dodajemy s, nie będzie two hundreds, tylko two hundred. Two hundred. Jak powiemy dwieście? Two hundred. Two hundred. Na dwusetne wybraliśmy inny temat, ale zbyt ambitnie do niego podszedłem i później zachorowałem, więc obiecuję, że do niego wrócimy, jak skończę opracowywanie, a w międzyczasie znane po angielsku mądrości o życiu. Regularne powtórki to szanowanie siebie. Gorąco zachęcam, żeby sobie powtórzyć nasze przygody setne i sto pięćdziesiąte, zanim się rozpocznie kolejną dziesiątkę przygód dwusetnych. A pamiętamy, jak będzie robić ciasto. To make a cake. To make a cake. Ona robi ciasto w tej chwili. Ona robi ciasto codziennie. She is making a cake right now. She makes a cake every day. Cytryna, cytryny. A lemon, lemons. Lemoniada to będzie lemonade. Lemonade. Lemoniada. Lemonade. Lemonade. Robić, zrobić lemoniadę. Lemoniada jest niepoliczalna, więc nie ma rodzajnika e. To make lemonade. To make lemonade. Zrobić, robić lemoniadę. To make lemonade. To make lemonade. Dawać, dać, miękkie y, to give. To give. Dawać, dać.
To give. To give. Kiedy dajemy regularnie, no to powiemy I give, you give, he gives, she gives, it gives, we give, you give, they give. Jak powiemy dać, dawać cytrynę? To give a lemon. To give a lemon. A jak powiemy dawać cytrynę codziennie? To give a lemon every day. To give a lemon every day. A jak powiemy ja daję cytrynę codziennie? Pamiętamy, że codziennie idzie na koniec. I give a lemon every day. I give a, give a lemon nam się zlewa i może nam się zlać lemon every, lemon a, lemon every, ale nie musi. Możemy zrobić tutaj przerwę. I give a lemon every day. Jak teraz powiemy, ty dajesz cytrynę codziennie. You give a lemon every day. You give a lemon every day. On daje cytrynę codziennie. He gives a lemon every day. He gives a lemon every day. Ona daje cytrynę codziennie. She gives a lemon every day. She gives a lemon every day. A jak powiemy daj? Give. Give. Pamiętamy miękkie y. A teraz jak powiemy daj mi? Give me. Give me. A jak powiemy daj mi cytrynę? Give me a lemon. Give me a lemon. A jak powiemy ty dajesz cytrynę codziennie?
You give a lemon every day. I teraz jak chcemy powiedzieć ty mi dajesz, to po polsku to mi może być ty mi dajesz, ty dajesz mi, albo inne jeszcze kombinacje, natomiast po angielsku to mi zawsze będzie po give. You give me a lemon every day. Dajesz mi. You give me a lemon every day. Po polsku mamy swobodny szyk zdania, po angielsku mamy sztywny, więc będzie dać, dawać komu, co. Widzimy na biało u góry give, daj, komu, mi, co, cytrynę, a lemon, give me a lemon. Na żółto ty dajesz komu, mi, co, cytrynę. You give me a lemon every day. To powiedzmy sobie, dajesz mi cytrynę codziennie. You give me a lemon every day. You give me a lemon every day. Ona daje mi cytrynę codziennie. She gives me a lemon every day. She gives me a lemon every day. Ona daje tobie cytrynę codziennie. She gives you a lemon every day. She gives you a lemon every day. Pamiętamy, jak jest życie. Life. Life. Kiedy to będzie when. When. Kiedy. When. When. No a teraz czytamy razem. When life gives you lemons, make lemonade. Tłumaczymy. Kiedy życie daje ci cytryny, rób lemoniadę. Dwa razy czytamy. When life gives you lemons, make lemonade. When life gives you lemons, make lemonade. To spróbujmy sami. Kiedy życie daje ci cytryny?
When life gives you lemons, when life gives you lemons, rób lemoniadę. Przeczytajmy dwa razy. When life gives you lemons, make lemonade. When life gives you lemons, make lemonade. Kiedy życie daje ci cytryny, rób lemoniadę. When life gives you lemons, make lemonade. When life gives you lemons, make lemonade.